Hej ludzie, witajcie z powrotem przy nowej serii Zagrajmy w Phoenix Wright Ace Attorney. Wersja na D S a. Dlaczego mówię wersja na D S a? No cóż, może opowiem wam historię trochę tej gry. Um, Phoenix Wright Ace Attorney został wydany najpierw, jak wiele wspaniałych gier, tylko w Japonii. Um, I to było jeszcze na Game Boyu, na Game Boyu czy na Game, na Game Boyu Advance? Ta, ta gra została wydana na Game Boyu Advance. Jeżeli chcecie sobie sprawdzić gameplay, to pewnie jakieś tam znajdziecie z tamtej wersji. Ale wydaje mi się, że wyglądała tak samo, nie? Ale w każdym razie najpierw została wydana w Japonii tylko na Game Boy Advance, ale tak dobrze się sprzedawała i tak bardzo została ta seria polubiona, że postanowili też wydać tą serię jako taki remake D S-owy w Ameryce i w Europie, czyli my dostaliśmy tą grę tylko w wersji D S-owej. Poza tym była tam jeszcze jedna wersja P C-towa, ta gra była aż taka, że wyszła na komputery, what, co? Czaszka rozwalona w ogóle i tak dalej. Um, ale P C-towa wersja została tylko w Japonii, nie wiem, czy tak dobrze się, czy tak źle się przyjęła, czy coś, czy może nie pasowała, ale kurczę, wersja D S-owa jest moim zdaniem idealna. Dwa screeny, mi to jest kurde idealne moim zdaniem, to jest naprawdę wspaniałe i idealne. Co mógłbym jeszcze na temat tej serii powiedzieć? Gyakuten Saiban, a do tej nazwy przejdziemy później, to jest japońska nazwa, ale do tego za chwilę. W każdym razie jest to jedna seria, jakby to powiedzieć, jest to jak na razie ze wszystkich serii, które w ciągu trzech ostatnich lat robiłem. Dla mnie najważniejsza seria. Z paru powodów. Pierwszym jest to, no cóż, jest to jedna z moich ulubionych serii. Drugi powód jest taki, że no cóż, uwielbiam tą grę, ale to jest to samo co w pierwszym. Trzeci powód to jest taki, że jest to dla mnie taka jakby premiera. Będzie to pierwszy let's play, przy którym będę coś tłumaczył, kiedy będę, znaczy nie to opowiadał, tylko będę tłumaczył um, coś, co jest w innym języku na polski, czyli teksty, które będą w tej grze, fabuła, bo jest to gra, gra głównie fabularna i zagadkowa i tak dalej, to właśnie będę to tłumaczył niektóre rzeczy, ale też będę przetłumaczał na język polski, prawda? Um, dlatego robię to coś, tak, coś takiego pierwszy raz, trochę tam potrenowałem, ale robię to po raz pierwszy, więc nie wiem, jak to wyjdzie, trochę, jest trochę trema, o kurde, trzęsę się, no dobra, aż tak to nie, ale jestem trochę podekscytowany, zobaczymy, jak to wyjdzie. Um, właśnie jest to premiera i dlatego jest to też dla mnie ważna seria. Um, jeden taki, zanim um, usłyszycie to, co teraz powiem, jeżeli nie lubicie niemieckiego, to mam nadzieję, że i tak obejrzycie tą serię, bo to niemiecki będzie ta gra, co prawda, gra będzie co prawda po niemiecku, bo lepiej mi się gada, lepiej mi się tłumaczy z niemieckiego, znaczy się, niż z angielskiego, bo przez to, że mieszkam w Niemczech, to lepiej mi się tłumaczy, lepiej rozumiem niemiecki, prawie że do perfekcji. Um, ale a z angielskiego to nie za bardzo, chociaż mam w szkole i tak dalej to dobrze, ale tak z tłumaczenia to nie za bardzo by wyszło. Planowałem na początku, że będę miał taką listę i przed odcinkiem sobie na każdy odcinek zaplanuję um, teksty, które sobie przetłumaczę na kartce i będę je czytał z kartki, ale nie wiem, wolę chyba tak, tak jest chyba łatwiej i wygodniej, kiedy będę tak tłumaczył sobie na żywo z niemieckiej wersji, a to nie będzie i tak wam przeszkadzać, to nie jest jak w Profesorze Laytonie, gdzie są dialogi. W Profesorze Laytonie na przykład nie mógłbym nagrywać po niemiecku, bo byście mieli wtedy niemieckie dialogi. Ale tutaj nie ma niemieckich dialogów takich z głosem, nie ma tutaj um, filmików, przerywników, um, dlatego tutaj są tylko napisy, więc to nie powinno nikomu przeszkadzać, że będę tłumaczył z napisów, mam nadzieję. Um, I to było chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. No dobrze. Chwila, było tam jeszcze coś? Nie, dobrze. A no tak, jeszcze jedną rzecz. Um, Phoenix Wright, prawda? Ta gra jest, jakby to powiedzieć, um, o co w niej w ogóle chodzi, tego w ogóle nie powiedziałem. Jest to gra, która opowiada o jednym prawniku. Phoenix Wright jest y, adwokatem. Jest adwokatem, który zaczyna swoją przygodę jako adwokat i powoli być może stanie się kimś wielkim, a być może stanie się robalem. Zobaczymy jeszcze to właśnie, tą fabułę dowiemy się, jak ona i w ogóle działa i co tam się w ogóle będzie działo, to dowiemy się właśnie w grze. Jest to też gra, którą może wydawać by się, można byłoby się wydawać, że to, co tam się robi w tej grze, czyli to, że, um, że się rozwiązuje tak jakby zagadkę morderstwa, że jest tam jeden morderca, tak jak zwykle, jeden morderca, który, którego trzeba znaleźć, prawda, jak w kryminałach. Trzeba odnaleźć jednego mordercę, jako nasz kochany adwokat szukamy najpierw dowodów, później w, a później w sali sądowej musimy udowodnić, kto jest mordercą, dowiedzieć się, domyślić się, no i tak dalej, czyli takie całkiem ciekawa rzecz, chociaż może niektórzy mogliby uważać, że to jest dość nudna sprawa, dość nudna, nudny pomysł na grę, ale ludzie, to jest, kurczę, ta, to nie jest ani trochę nudne. Muszę wam, mogę wam przekonać, mogę wam powiedzieć, że udowodnić wam mogę zaraz, że ta gra nie jest ani trochę nudna, chyba że, chyba że macie jakiś tam dziwny gust, <laughs> moim zdaniem. Powinna się każdemu podobać. Jest też to gra, która, no jakby to powiedzieć, jest trochę tak w rysowanym stylu, przypomina trochę anime, prawda? Przypomina trochę anime, chociaż z anime tak dużo nie ma do czynienia. Ale, no, jest po prostu rysowane, więc jeżeli to też komuś dokucza, to nie wiem. Mam nadzieję, że i tak będziecie tutaj to oglądali. Możemy zaczynać nową grę. Co mogę jeszcze powiedzieć co Phoenix Wrighta, że um, to z tymi morderstwami i tak dalej przypomina mi jedno z moich ulubionych anime, czyli Detektyw Conan, gdzie tam się też jest jednym, no, tam akurat jest detektyw, ale podobny, ma podobny klimat, jeżeli chodzi o te morderstwa, o te dowody i tak dalej, czyli taki kryminał. No dobrze, epizod pierwszy. Pierwszy zwrot. No i właśnie w tych tytułach, zawsze przy tytułach epizodów jest jedno słowo, które zawsze występuje. Jest to właśnie słowo zwrot. Po angielsku turnabout, albo tutaj po niemiecku Wandel. Dlaczego tak jest? Dlaczego to słowo zawsze jest? Ym, właśnie chodzi o to, że w nazwie, w japońskiej nazwie gyakuten saiban to pierwsze, czyli gyakuten oznacza właśnie turnabout, oznacza zwrot. I dlatego jest zawsze to słowo też tutaj, takie fajne nawiązanie. Ym, a poza tym saiban w tytule oznacza adwokat, czyli tak jakby gyakuten saiban, zwrotny adwokat. Tak ciekawie to brzmi, prawda? Taka ciekawa nazwa. Mi się podoba tam. I właśnie dlatego też każdy epizod będzie miał tutaj zwrot, turnabout, zwrot czegoś tam, zwrot tego, zwrot w lewo i prawo, albo zwróć mnie w ogóle wszystko. Bo cały czas wszystko będzie się zwracać, prawda? Haha, dobra. Zaczynamy.
Będę pokazywał też zwykle um, górny ekran, ale w każdym razie teraz będzie film. Cholera! Dlaczego ja? Nikt nie, nie, nikt nie może mnie tutaj złapać. Nie w ten sposób i nie w tym miejscu. Muszę kogoś znaleźć, na kogo zwalę winę. Ha. Ktoś jak on. On się idealnie nada. Będzie tak wyglądało, jakby to on to zrobił. trzeciego sierpnia, dziewiąta czterdzieści siedem. Sąd rejonowy. Pokój em, oskarżonych numer dwa. Mam nadzieję, że myszka tutaj nie przeszkadza, jak będzie tak latała. Człowieku, chłopie, jestem zdenerwowany. Wright! O, y, cześć, szefowo. Kurczę, jak dobrze, że się nie spóźniłam. No to, naj, no to nadszedł ten czas, prawda? Twoje, twoja pierwsza rozprawa. Ta, tak, y, odkąd... Od testowych rozpraw w liceum nie byłem taki zdenerwowany. No to chyba najwyższy czas, żeby się wyluzował. Tak, jasne. Myślę, że ma pani rację. Wiesz, szefowo... Przepraszam, że musiałaś przechodzić tutaj całą tą drogę tylko dla mnie. Co chodzi ci po głowie, Phoenix? Przecież nigdy w życiu bym nie chciała przegapić twojej premiery w sądzie. Ale i tak czuję się zaszczycona. Nie każdy... Nie, nie każdy ma tyle odwagi, żeby zabrać się za proces, który ma do czynienia z mordem, morderstwem. E, tak, tak na początku swojej kariery. To wiele o tobie mówi oraz o twoim kliencie. O, dziękuję. Szczerze mówiąc, to jestem mu coś winien. Coś winien? Czy to znaczy, że znałeś swojego klienta jeszcze przed tym procesem? Tak. Szczerze mówiąc, to w pewnym sensie zawdzięczam mu swoją pracę. Jest on jednym z powodów, dla których um, zostałem właśnie adwokatem. O, nie wiedziałam o tym. Chcę mu, chcę mu pomóc, chcę, go, chcę mu go stąd wyciągnąć. Najlepiej jak się da. Chcę, chcę mu pomóc. Zawdzięczam mu tyle. To koniec! Moje życie, wszystko! To koniec!
Czy to twój klient, który tak krzyczy tam z tyłu? Tak, to on. Śmierć, rozpacz, a! Ja, ja zginę! Brzmi tak, jakby chciał umrzeć. Ach tak. Heh. Nick! E, hej, Larry! Och, kurde. To moja wina. Powiedz im, że ja jestem winny. Niech dadzą mi karę śmierci. Nie boję się umrzeć! Co? Co się z tobą stało, Larry? O... To jest koniec. Wszystko się skończyło. Jestem skończony. Skończony! Nie mogę bez niej żyć. Nie mogę. Kto? Kto mi ją zabrał? Nick. Kto to zrobił? No dalej, Nick, powiedz mi! Kto zabrał mi moją małą? E, kto jest e, odpowiedzialny za śmierć twojej dziewczyny? W gazecie jest napisane, że to ty. Nazywam się Phoenix Wright. Od trzech miesięcy jestem adwokatem, a to jest mój pierwszy proces. Oto fakty i szczegóły. Moja pierwsza sprawa jest dość um, prosta. Młoda kobieta została zamordowana w swoim własnym mieszkaniu. Aresztowano tego nieszczęsnego głupka, z którym chodziła. Larry Butz. Od, od, jest on moim przyjacielem od podstawówki. Już wtedy w szkole wszyscy mówili, jeżeli coś nie tak, to zawsze był Butz. No i w ciągu ostatnich dwudziestu trzech lat, których e, go znam, to zawsze okazywało się być prawdą. Ma on talent pakowania się w kłopoty. Ale jedno mogę powiedzieć. Prawie nigdy nie jest to jego wina. On nie może nic z tym zrobić. Ma on po prostu pecha. Ale jedno wiem. Wiem, że jego serce jest czyste i... i tak dalej. Jest dobrym człowiekiem. Jestem mu coś winien i właśnie dlatego podjąłem się tej sprawy. Żeby oczyścić jego i jego imię z zarzutów. I dokładnie to zrobię. trzeciego sierpnia, dziesiąta. Um, sąd rejonowy. Sala sądowa numer dwa. Hoj, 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 hoj.
Sąd zajmuje się dzisiaj sprawą przeciwko panu Lord Lar Larry'emu Butzowi. Prokuratura jest gotowa. Ym, wysoki sądzie. E, obrona jest gotowa, wysoki sądzie. Panie Wright. To jest pańska pierwsza rozprawa, prawda? E, tak, wysoki sądzie. Jestem trochę poddenerwowany. E, przyszłość pańskiego klienta zależy od tego, jak pan poprowadzi tą sprawę. Morderstwo to bardzo poważna sprawa. Mam nadzieję dla pańskiego klienta, że pan tego nie spieprzy i zachowa nerwy. Dzie- dziękuję, dziękuję. Wysoki sądzie. Hmm. Panie Wright. W tych okolicznościach chciałbym z panem przeprowadzić mały test, żeby sprawdzić, czy jest pan gotowy, czy jest pan naprawdę gotowy. Tak, wysoki sądzie. O kurczę. Moje dłonie. Moje dłonie się... Jakby to powiedzieć... Ach, kurczę. Mm. Moje dłonie się trzęsą. Nic nie widzę. Moje oczy. Wszystko się zamazuje. Ten test polega na tym, że zadam panu paru, parę pytań, a pan się postara na nie odpowiedzieć. No dobrze, pierwsze pan, pytanie. Niech powie, niech nam pan poda imię swojego, znaczy się oskarżonego, czyli pańskiego klienta. No dobrze, mamy Phoenixa Wrighta, Larry'ego Buttsa i Mia Fey. Hmm, Larry Butts. Tak mi się wydaje. Oskarżony to jest Larry Butts, wysoki sądzie. Dokładnie. Niech pan po prostu spróbuje zachować spokój i czystą głowę. Wtedy wszystko będzie dobrze. Następne pytanie. Jest to proces morderstwa. Ym, czy zna pan imię ofiary? E, p, wiem. Na szczęście przeczytałem dość e, wystarczającą ilość ra razy te akta. E, to jest... chwileczkę... O, nie! Nie! To nie może być prawda! Jak mogę coś takiego zapomnieć? Kurczę, jestem w, jestem w niebezpieczeństwie. To moja była ostatnia szansa była. Phoenix! Czy jesteś na pewno pewny, że sobie poradzisz? Przecież nie znasz nawet imienia swojej ofiary. A o, ofiara... O, oczywiście, że wiem. Miałem tylko przez chwilę blackout. Tylko przez chwilę. Chyba zaraz dostanę bólu głowy. Sprawdź imię ofiary w... w aktach sądowych. Kliknij po prostu na przycisk gdzie, z napisem akta sądowe.
I sprawdź to. Powinieneś częściej to je sprawdzać. Proszę, zrób to. Dla mnie. Proszę cię. Jaka jest pańska odpowiedź? Jak nazwało, jak było, jakie było imię ofiary? I właśnie tutaj mamy um, akta sądowe. I mamy tutaj, mamy tutaj właśnie różne... Um, będziemy dostawali tutaj różne dowody i tak dalej, ale najpierw może zajrzyjmy tutaj. Um, znak, jakby to powiedzieć, marka albo znak um, adwokata. Nikt by mi nie uwierzył, że jestem adwokatem, zanim bym mu tego nie pokazał. A teraz tutaj um, formalności. Cindy's Autopsy to oznacza, um, jakby to powiedzieć, formularz na temat autopsji e, Cindy, czyli ta, która umarła ofiara, nazywa się Cindy. Um, moment śmierci trzydziestego pierwszego sierpnia, um, między szesnastą a siedemnastą. E, przyczyną śmierci była utrata krwi przez um, ranę od uderzenia. Zapamiętajmy to. E, Cindy Stone, prawda? A nie Cinderblock, to niemożliwe. Um, imię ofiary to Cindy Stone. Dokładnie. Dobrze. A teraz niech pan mi powie, co było przyczyną śmierci. U- ona umarła, bo została otruta, została uderzona, została, mm, została uduszona. E, chyba została uduszona, prawda? To chyba przed chwilą przeczytaliśmy. Została e, położona. Znaczy... Tak. Została... E, została powalona e, przy pomocy tępego przedmiotu. Dokładnie. Odpowiedział, odpowiedział pan dobrze na wszystkie pytania, więc nie widzę problemu z tym, żebyśmy kontynuowali. No i niech pan na siebie popatrzy. Wygląda pan teraz na bardziej wyluzowanego, panie Wright. To dobrze. Dziękuję, wysoki sądzie, ale ja nie jestem wyluzowany. Dobrze więc. Najpierw, najpierw pytanie do, dla prokuratury. Panie Payne? Tak, yy, wysoki sądzie? Jak pan Wright powiedział? Um, jak pan Wright powiedział? Um, ofiara została po powalona um, nienaostrzonym, jakby to powiedzieć, kurczę, jak to przed chwilą powiedziałem, tępym przedmiotem. Może nam pan powiedzieć, czym był ten przedmiot? Tak, um, morderczą, morderczą bronią była ta statua, um, która wygląda jak myśliciel. Została znaleziona obok ofiary, na podłodze. Rozumiem. Mm, sąd akceptuje ten przedmiot jako dowód. Posąg, mały posąg dostał, został dodany do aktów. Right. Zwracaj uwagę na dowody, które będą do, do, dochodziły podczas procesu. Te dowody są twoją jedyną bronią w sądzie.
Po prostu kliknij, kliknij na akta sądowe, żeby je sprawdzić. Pani Payne, prokuratora może... Czy prokuratura może... Nie, nie czy, tylko to jest po powiedziane. Prokuratora może zawołać swojego pierwszego świadka. Tak, prokuratura, prokuratura wzywa um, oskarżonego, Larry'ego Butsa, do miejsca dla świadków. Szefowo, co mam teraz zrobić? Uważaj tylko. Nie może nam nic umknąć. Zwracaj uwagę na wszystko, co może pomóc twojemu klientowi. Później będziesz miał możliwość... Um, później będziesz miał możliwość odpowiedzieć prokuraturze. Więc y, bądź gotowy. Mam nadzieję, że nie powie... Miejmy nadzieję, że nie powie nic niepotrzebnego albo nieszczęśliwego. Ojej, Larry wygląda na nieco zdenerwowanego. To może się źle skończyć. Nie wygląda na takiego. <laughs> Pani Butts, prawda? Czy to, czy to prawda, Pani Butts, czy to prawda, że... że ofiara się niedawno z panem rozstała? Tej, uważaj, przyjacielu! Byliśmy idealną parą! Jak Romeo i Julia, jak Kleopatra i Marcus Antonimus. E... Ale oni przecież wszyscy już nie żyją. Ona się ze mną nie rozstała. Ona po prostu nie chciała mnie więcej widzieć, ani słyszeć. Ale co cię to w ogóle obchodzi? Pani Butts, to, o czym, to co pan nam przed chwilą opisał, nazywa się zwykle rozstaniem. Ona pana po prostu odrzuciła i spotykała się z innymi facetami. Przed dzień morderstwa wróciła właśnie z, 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 z zagranicy, z jednym z nich. Co to ma znaczyć z jednym z nich? Kłamstwa, tylko kłamstwa, nie wierzę w ani jedno słowo. Wasz wysoki sądzie, oto paszport naszej ofiary. Dzień przed morderstwem była ona w Paryżu. Paszport dodany do akt. Hmm. Wygląda na to, że naprawdę była, że naprawdę wróciła dzień przed morderstwem. He? Co? Co? To nie może być. Ofiara była modelką, ale nie zarabiała zbyt wiele. No i wygląda na to, że miała, że miała wielką zgraję sugar daddies. Nie wiem, co to znaczy, to jest jakieś angielskie słowo chyba. Um, zaraz się dowiemy. Daddies? Sugar? Tak. Starsi faceci, którzy dawali jej pieniądze i prezenty. Dzięki, dzięki, dzięki ich pieniądzom potrafiła sobie zagwarantować swój styl życia. Człowieku!
Jest chyba jasne, jakim człowiekiem była pani Stone. No, panie Butts, i co pan te, jak pan teraz o niej myśli? Wright! Wątpię, żebyś chciał pozwolić mu odpowiedzieć na to pytanie. Było jasne, że zbyt długi język Larry'ego zawsze znowu go wprowadzi w kłopoty. Czy mam mu... czy mam poczekać, czy mam go... czy mam mu przeszkodzić? Przeszkodzić! Oczywiście. Mój klient nie wiedział nic o tym, że jego dziewczyna spotykała się z innymi facetami. To pytanie nie ma z tą sprawą nic do czynienia. O, człowieku. Oj, stary. Kurde, Nick! Co to ma znaczyć niepotrzebne? Ta krowa mnie oszukała! Nie przeżyję tego! Zaraz umrę! Dokładnie! Jeżeli, dokładnie kiedy zginę. W innym życiu! Spróbuję um, obczaić tą sprawę, dokładnie dowiedzieć się, co się stało. Niech pan pozw- niech, e, pozwólcie nam kontynuować. Uważam, że motyw jest e, dokładnie jasny. Tak. Prawie. Znaczy się, tak jakby. O kurde. Nie wygląda dobrze. Następne pytanie. Czy poszedł pan, czy poszedł pan um, za dnia morderstwa do domu, do mieszkania oso-, do, e, do mieszkania ofiary? Um, tak czy nie? E, <laughs> e, może, a może i nie? Ojej, on był tam. Co teraz? Nie pozwolić odpowiedzieć. Da mu, da mu jakieś znaki. Kłam tak dobrze, jak tylko potrafisz. A no, nie pamiętam. Nie pamiętam? To chyba musimy panu jakoś pomóc i przypomnieć. Mam złe przeczucie. Mamy jednego... Mm, świadka, który mówi, że pan naprawdę tam był. O, to ułatwia sprawę. Y, kto jest tym świadkiem? Mężczyzna, który znalazł... Który znalazł... Ciało, który... Mężczyzna, który znalazł zwłoki. Chwilę przed tym, jak, zanim, chwilę przed tym, zanim je znalazł, zobaczył, jak oskarżony uciekał z miejsca zbrodni.
Spokojnie, spokojnie na sali. Panie Payne. Prokuratura może, może zawołać swojego drugiego świadka. Swojego pierwszego świadka. Tak, wysoki sądzie. Nie wygląda dobrze. Dobrze ludzie, tutaj zakończę odcinek. W następnym odcinku zobaczymy, kim jest ten świadek. Chyba się już domyślacie, kim on jest. No dobrze ludzie, do następnych filmów. Cześć, mam nadzieję, że się wam podobało, znaczy się, i jeżeli tak, to mam nadzieję, że będziecie oglądali dalej tą serię, które, na której bardzo mi zależy i którą będę z chęcią dalej kontynuował, bo to przetłumaczenie sprawia dużo przyjemności, ale też jest trudne. A no cóż, mam nadzieję, że będziecie kontynuować, bardziej mi um, towarzyszyli przy tej serii. Cześć ludzie, na razie.